Jak poznałem mszę trydencką? Eee, moja przygoda z mszą trydencką jest trochę dosyć zabawna, ponieważ kiedy byłem jeszcze w liceum, tak pierwsza klasa, tak nie mając za bardzo jakichś zajęć, obowiązków, surfowałem po internecie, oglądałem filmiki na YouTubie. I właśnie jednym z, e, z takich propozycji był taki film pod tytułem e, Msza trydencka ćwiczenia. Ja się zastanawiam, ludzie, msza trydencka, co to jest? Jakiś, nie wiem, obrządek jakiś protestancki, o co chodzi? Ale okej. Okay. Kliknąłem, zobaczyłem pierwsze dziesięć minut i zawołałem po babci, żeby zobaczyć, wytłumaczyła mi, e, co to w ogóle jest. Jakiś łacina, jakiś e, kapłan tyłem do wiernych, mnogość znaków, dzisiaj nie, niezauważanych u księży, na tej mszy parafialnej tak zwanej. I babcia mi wytłumaczyła, że to jest msza, która kiedyś się sprawowała, ale dobrze właściwie, że, że już się od niej odeszło, bo była zbyt skomplikowana. Że się nic nie, nie rozumiało. No okej, tymi słowami na chwilę zapomniałem o, o tym filmiku, o tym wszystkim. Do czasu, kiedy yy, ja rozwijałem swoje pasje, zainteresowania muzyczne, przede wszystkim grą na pianinie, fortepianie, na organach. Postanowiłem zapisać się do studium organistowskiego i tam spotkałem jednego kolegę, z którym się zaprzyjaźniłem. I on e, mi powiedział pewnego dnia po, po zajęciach: słuchaj Kamil, jutro o czwartej w katedrze legnickiej jest ten, jest e, sprawa msza wszech, wszechczasów, wpadasz? Ja mówię, jaka msza wszech, wszechczasów, o co chodzi? I on mówi, no, no ludzie, no msza trydencka. Okej, ja powiedziałem, no cóż, nie wiem co to jest, ale nie ma problemu, wpadam. Eee, no okej, zgodnie z zapowiedzią, następnego dnia o czwartej e, byłem już w katedrze. Słyszę dzwonek rozpoczynający mszę. I w pewnym momencie mnie zamurowało, <laughs> przecież to jest, pomyślałem, ludzie, przecież to jest ta msza, <laughs> którą widziałem na tym filmiku wcześniej. Nawet nie wiedziałem, że to w ogóle takie msze są celebrowane dzisiaj.
I co mnie tak urzekło w takiej mszy? <laughs> Co mnie zafascynowało, że nie cofnąłem się, nie przestraszyłem się. Ludzie, to nie na mnie. Przede wszystkim sama kwestia dowolności sposobu przeżywania mszy świętej. O co mi chodzi? Na przykład, jeżeli chcesz odpowiadać na wezwania księdza, nie ma problemu. Jeżeli chcesz e, modlić się, przeżywać, kontemplować, nie wiem, życie Pana Jezusa, nie ma problemu. Jeżeli chcesz się modlić na różańcu, nie ma problemu. Jeżeli chcesz em, przeżywać mszę świętą, tak jak przeżywali to święci em, ileś tam set lat temu wcześniej, ci mistrzowie duchowości, nie ma problemu. Każde, każdy sposób jest dobry. E, następny punkt, który mnie tak urzekł, była kwestia ciszy. Zwłaszcza podczas konsekracji, nie? Kiedy jest ukazywane właśnie ciało i krew Pana Jezusa. I to mi też pomogło uświadomić, że msza to jest właściwie ofiara. To samo, co Pan Jezus był na Golgocie dwa tysiące lat wcześniej, że cierpiał, umierał na krzyżu, to jest to samo, tylko że bez przelewania krwi. I to też nauczyło mnie tak przezwyciężenie jakichś swoich trudności, polecanie swoich wyrzeczeń właśnie Panu Bogu, właśnie na mszy świętej. I właśnie tutaj też zrozumiałem, że to też msza święta to nie jest to, że tylko Pan Jezus sam z siebie składa ofiarę, ale że ja również mogę się tą ofiarę włączyć. Jakąś swoją cząstkę ofiarować. I też to mi też pomogło w tym, że chciałem się nauczyć służenia do takiej mszy. Ksiądz nie miał nic przeciwko. Nauczyłem się. I ta msza też mi pomogła, uczestnictwo w niej też mi pomogło w życiu seminaryjnym, zwłaszcza kiedy jest e, właśnie codzienna na przykład adoracja sakramentu. To mi też msza trydencka pozwoliła mi e, <laughs> tak ciężko mi się wyrazić, e, pozwoliła mi niejako bardziej zrozumieć, o co w tej adoracji chodzi. Że to nie jest tylko taka przymusowa męczarnia, klęczenie, wpatrywanie się w, w, no w popularnie mówiąc opłatek, ale to w ciało Chrystusa.
I jeszcze w wielu innych sprawach. Nawet dzisiaj. Eee, I dlaczego ja to mówię? Dlaczego dzielę się z tym wszystkim? Chciałbym, żebyś i ty spróbował, zobaczył, co, o co w ogóle chodzi w tej mszy. W ogóle zapraszam, żebyś chociaż raz na taką mszę poszedł.